Nie ma i nie będzie, bramkarz sam próbuje opanować i opanował. Znakomicie gra nogami, widać, że jest w tym aspekcie wyszkolony. I teraz bardzo ładne dogranie do prawej skrzydła. Jest trochę miejsca, strzał i nad bramką.
I nie ma. Spoko, spoko, zaraz i tak sam pójdę.
I metr nad bramką, ale trzeba przyznać, że te strzały są coraz groźniejsze.
Tak. Dam radę.
Bramkarz teraz troszkę mniej, troszkę zagrań na bok i jest ta przewaga, jest więcej zawodników w polu, mogą grać na obwodzie. Ale jest szansa, teraz jest 3 na 1, na 2, świetne dogranie, a jednak nie, już miałem mówić, że świetne dogranie, ale nie zrozumieli się. Wydawało się, że zawodnik z lewej strony, który wbiegał, był na lepszej pozycji do zagrania tej piłki. Ale teraz jest szansa dla zespołu Zachęty. Podanie do prawego skrzydła i z numerem 10.
Nie, teraz nie, no jak?
Taka decyzja.
No wybija, kurwa.
Piłka dla Pro Team Żarczyn. Teraz dużo walki, dużo piłek górą. I jest szansa na zdobycie pierwszej bramki. I nie ma, przestrzelił.
Dobra, wstawaj!
Troszkę ospale w tym momencie zachowali się zawodnicy Pro Team Żarczyn i była szansa do zdobycia bramki, pierwszej bramki w tym spotkaniu. Do środka bardzo ładnie. Ale teraz dosyć groźnie i... Ajaj, na pełnym ryzyku. Teraz trochę nerwów. Na pewno muszą uspokoić grę. Zawodnicy Pro Team Żarczyn, ale teraz jest szansa na wyjścia z kontra. Ale właśnie to jest to, ten bramkarz, który kontroluje na swoim polu.
Do piły! Do piły!
I co się tam dzieje?
Do piły! Czemu nikogo nie ma do zagrania?
Przepychanka. Jest piłka dla zespołu Zachęty. Bardzo dużo ryzykował w tym momencie za bramkarz Zachęty.
Sama biegać!
Coraz groźniej wyglądają te jego wyjścia.
Spokojnie.
I piła daleko, dokładnie do lewej strony. Tam próbował opanować zawodnik z numerem 7 i szybkie zagranie do 13 jest w środku. Czysto, ale świetna następna obrona.
Bramkarz motywuje swoich zawodników i ma do tego prawo, ponieważ jest w tym momencie najlepszym ogniwem na boisku. Coż tu robi bramkarz? I jest pusta bramka! Czy będzie gol? Nie ma! Ajajaj, niewiele brakło.
A co on tam robi?
Ależ była okazja. Tak jak mówiłem na początku tego turnieju, nie jest tak łatwo trafić przez całe boisko, nawet do pustej. Trzeba przymierzyć dokładnie, ale... Aj, teraz kiks bramkarza. Ale do niego nie można mieć pretensji, ponieważ obronił tyle dziś sytuacji, że spokojnie mogło być kilka bramek do tyłu.
Wiadomości sportowej słyszałem, że hokeiści poszli w ślady jakiegoś piłkarza, czyli mecz otwarcia, mecz o
Jest daleko wysoko, ale przetrzyma zawodnik numer 33 tą piłę.
Nie no, ale Białoruś okej, to mogą to coś a ten pierwszy mecz
Słowenią 6-0.
jeden chyba. Ale to o tym mówię, że to było właśnie.
Teraz szansa na zdobycie.
Czekaj, czekaj!
Nie doszedł do piłki.
Chodź! Jak ma ten siódełko?
Nie doszedł do piłki Tomasz Wiader.
Krzysiek, Krzysiek, chodź!
Niewiele brakło. Wyrównanie spotkania w grupie C. Jedynym takim w tym momencie liderem jest zespół Kaszubska Team, który naprawdę wysoko grał i prezentuje się znakomicie.
Jezus samochód.
Ale jest jeszcze kilka meczów, to wszystko może się tu zmienić. A teraz jesteśmy na połowie zespołu Zachęty i tam przez dłuższy czas rozgrywana jest ta piłka, nie mogą wyjść z własnego pola. Dużo ryzyka i wybita piłka. I czy dojdzie? Świetnie, jak to dograł, naprawdę moglibyśmy mówić w samych superlatywach. Dużo walki. I teraz uderzenie i bramkarz łuska piłkę. A uderzał Wojciech Mierzwiak.
Co?
Bo jakby dotknął, to
A nie. Nawet nie dotknął. Mam.
Teraz jest skrzydło odsłonięte. Ach, jednak postanowił uderzyć, spróbować siły i czy będzie teraz zagranie, jest dużo miejsca. Szkoda, że nie dograł tej piłki. Naprawdę była super pozycja do strzelenia bramki. Czyżby drugi remis?
I świetne przejęcie piłki, ale teraz jakby to nie odzyskał, mielibyśmy bardzo groźną sytuację. Przypomnijmy, że te remisy nie są na korzyść Wukty, niby wskakują, ale z drugiego miejsca później będzie ciężko wyjść do półfinału, jeżeli się sytuacja urodzi.
Nie mam mocy.
I jest ta szansa bardzo groźnie, czy będzie 1-0? Nie! 1-0! Zawodnik z numerem 7 zdobywa pierwszą bramkę tego spotkania.
Krzysiu mówią.
I teraz będzie cięcia, ponieważ niewiele czasu zostało.
Krzysiu. On ma. Siódemka. Tak mówili.
Muszą się zmotywować zawodnicy Pro Team Żarczyn, mają umiejętności, żeby odrobić, ale zwyciężyć. Tu można naprawdę wiele zrobić w przeciągu minuty. A przypomnijmy, że zespół Pro Team Żarczyn w pierwszym meczu przegrywał 2-0 z Przestroci Zielone i wyrównał bardzo szybko. Muszą przypomnieć sobie tą sytuację i powtórzyć, skopiować wręcz. A informację mamy, że jeszcze minuta została do końca tego spotkania. Teraz świetny drugi słup nie ma!
Sam do końca!
Wow, to było ładne.
Naprawdę to była sytuacja, w której można było coś zrobić, ależ teraz zagrali, czy będzie 2? 2-0, ależ sytuacja, ależ wymiana podań, kilka podań i to dobija zespół Pro Team Żarczyn.